Cześć, zanim przejdziemy do filmiku, to przypominam, iż w tym tygodniu rozdaję tego, według mnie, super skina do Digielka. Mam nadzieję, że podoba się on Wam tak samo bardzo jak mi. Wystarczy zostawić kciuk w górę pod filmem, jeśli oczywiście materiał Wam się spodoba, oraz suba i komentarz dotyczący właśnie tego filmiku. To tyle tytułem wstępu, a teraz zapraszam na filmik i życzę oczywiście miłego oglądania. Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Forever i zapraszam Was do kolejnego filmiku z CSGO na moim kanale. Tym razem demko jednego z moich widzów. Mam tutaj Buchala, mapka The Mirage. Facet tutaj na tym demku ma orzełka bodajże. Prawdopodobnie teraz ma Lema. Poprosił mnie o pomoc, żebym przejrzał demko, zobaczył, jak on gra. No i oczywiście chętnie się temu przyjrzę i zobaczyłem, że ma całkiem fajne skiny. Kurczę, moi widzowie też mają bardzo fajne skiny z tego, co widzę. I to nie takie, wiecie, nie takie za 5, 6, 10 dolarów, tylko no już ta koska troszkę warta jest. Także jeśli macie jakieś fajne demko, opiszcie mi je, przesyłając link do demka, do pobrania demka na Facebooku. Opiszcie w skrócie, co się działo, czy macie skiny, ile macie lat, nie wiem, chłopiec, dziewczyna, mąż, żona i tak dalej. Co się działo w demku. Tak pokrótce, żeby mnie jakoś zainteresować do tego, bo mam sporo tych demek do przyglądania, a po prostu czytam na opis, jeśli coś jest fajnego, no to wtedy to demko sobie pobieram i je oglądam. No ale przyjrzymy się, co tutaj się dzieje. Tutaj poszło już info, że weszła paka na bombsite A. No, Buchalek na razie headshoty ładne. To on ma uspa, ja nie wiedziałem, że to jest skin w ogóle. Myślałem, że to jest ten defaultowy, a to jest jakiś steel. USP. No nieźle. No pierwsza rundka dosyć łatwo poszła. To jest jeszcze oczywiście to demko sprzed tego update'u. Sobie część demek pobrałem już na długo przed tym wszystkim. Więc to jest demko przed oczywiście tym update'em z M4A1S. Nie wiem, dlaczego już tutaj nie strzela. Być może ma tak ustawienie graficzne ustawione, że nie widział po prostu terrorystów przebiegających po tym jego granacie, po tym jego nejdzie. Więc dlatego raczej nie strzelał. No, u mnie na tym ekranie już na tych ustawieniach, które mam, to widać było tego terrorysta, więc łatwo można było go z tego UMPK zdjąć. Dobra, kolejna rundka. Buchal wolał sobie kupić MK z tłumikiem bez granatów. Ja na jego miejscu bym wybrał prawdopodobnie Famasa z jakimiś granatami, no bo granaty to strasznie, strasznie duże ułatwienie dają podczas meczu.
No właśnie, widzicie, że ta MK ma 20 pocisków i 60 dodatkowych. Będzie też porównanie, jak MK działała wcześniej. Rzadko z tą MK grałem, głównie to była ta A4. Spoko, kurde. Się terroryści rozstrzeleli. Czy on go dostał skanem? Kto go zabił? Tamten terrorysta, który tam przebiegł? Kurde, tak to wyglądało. Że on dostał przez tą ściankę. Przez tą ściankę dostał chyba jakiegoś skana tutaj na ten. Na shorta. Kurde, ale dziwne, to jak on musiałby skanować? Ciekawe. Dobra, widzę, że terroryści spory comeback zrobili. 4 rundki z rzędu wygrać. Nice. Kosa nie wiem dlaczego nie kupił. Pompa dostał, że tak powiem, chwilowego kika. Ale widzę, że wrócił. No zobaczmy, co z tego Asimowa będzie. No i 3 na 3 mają szansę to wygrać. Jezu, co to było? Buchal, ty nie cheatujesz chyba tutaj, co? <laughs> Z takimi skinami? Chłop, jak cię dorwę na Overwatchu, to no mercy. <laughs> No zabij go w końcu. Niestety nie pykło. Tym palcem. No <laughs> zabrakło tyci tyci. Dobra, przewinęliśmy sobie do ostatniej rundki tej połowy. No z tego, co tutaj czytałem czat, to ten meczek dzieje się jeszcze przed Majorem w Katowicach, także to już długo to demko wisi u mnie. Ale dajemy radę. No jeszcze jeden terrorysta został, na pewno go tam słyszał. Jak tuptał. Ale dostał od Niegera heada zawki. Dosyć spoko, ale zobaczcie, ile tutaj jest CT-ków. Kurde, bolek. 4 CT-ków na B. Rzadko coś takiego się widzi. Tym bardziej, że bombsite A już jest niekryty. No teraz na spokojnie trzeba sobie wszystko sprawdzić, bo terroryści mogli właśnie wszystko zająć. No i ostatni został na rampie. No ale psiurka walczy jeszcze. Zobaczymy sobie tą rundkę do końca. No tutaj Lonely Alone. Będzie clutch or kick.
Jakiegoś laga złapał? Nie. No zobaczymy, jak on sobie to rozgrywa. Przypomina mi się teraz rundka Paszy. Kurde, siebie ganiają. <laughs> Co jest grane? No już rundka przegrana niestety. Także 5 do 10 dla drużyny terrorystów, raczej 10-5. Lecimy sobie z pistolką zaraz po stronie Terro. No. <laughs> Ach, ten czat. Różnych rzeczy można się dowiedzieć. No zobaczmy, jak pistolka po stronie Terro, no. Moonrise. Dobry Glock. Zobaczymy, czy będą takie Moonrise'owe headshoty wsiadały. Trochę paniczne to strzelanie, ale no udało się. Z 5 na 1. No, Esprit ma szansę na Ace'a. No ale tą szansę na Ace'a szybko wybił mu z głowy nasz bohater Buchal. No i zobaczmy, jak tutaj pójdzie kolejna rundka. No zobaczcie, jakie on ma skiny. Kurde, to jest mój widz. To jest mój widz. Bardzo szanuję za takie skiny, ale dosyć tego Q. Nie zmieniaj tak broni, chłopie. <laughs> Jakiś ADHD? No nie wiem, czy raszowanie A jest dobre, ale z drugiej strony zobaczcie, że tutaj trup, znaczy dolny został skrócony. Ten jakoś stara się grać na słuch, żeby usłyszeć ewentualnych terrorystów, którzy tam biegą albo do B, albo po schodach. No i ten trzeci zamykający właśnie od Wana. Także może i dobrze, że poszli tutaj sobie na A. Kątem oka zobaczył na respie, czyli na CT. Dziwne, że terroryści, kurde, żadnych nade'ów nie mają. Przecież tutaj to smoki powinny polecieć, nade'y, kurde, na taką rundkę Force czy Eco CT, to kurde, najdziki są wręcz wymagane. Albo zapalaki. No ładny headshot. Kurde, ale on wali te heady. No i Niegier znowu. Headshotcik. XD na czacie musi być. No heady z Digla ładne zasadził. No trzeba przyznać. Czapki z głów. Tutaj w ogóle pozdrowienia dla wszystkich uczestników tego meczu.
Kurde, tutaj chyba sporo ludzi jakieś lagi dostaje. Dobra, rundka 21. Widzę, że wszyscy na fullu, jedna i druga drużyna. Tylko pan Pompa nie zakupił niczego. Bo pan Pompa awczy. Tutaj smoczaga będziemy mieli na bombsite A. No, Pompa mógł chociaż sobie jakieś nejdy kupić. Co ustawili się na 1.30, jak zwykle. I Buchal powinien teraz polecieć pałacem. I frrrr poleciał. No i się zacznie rzeź teraz, niewiniątek. Troszkę szybciej powinien z tego pałacu wyskoczyć, bo zobaczcie, że Buchal wyszedł w tym momencie, jak już wszyscy jego teammateci nie żyli. Kiedy wychodzą wasi z rampy, wy z pałacu też musicie wyjść, wiecie, żeby mieć taki, chociażby jako taki crossfire na tym bombsite A. Bo tak to Buchal wyszedł w najmniej takim korzystnym momencie dla teamu, no bo nikt nie żył w ogóle. Zobaczmy, jak tutaj nam fragowo się Buchal przedstawia. 35 fragów. No, jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem. Oczywiście nie cały meczek oglądam, tylko przerzucam sobie kilka też rundek, żeby zobaczyć, jak jedna i druga drużyna gra na fullu. No, trochę dostał. Do 65 HP. No to już widzę, że jakiś jest one way. Więc tą pozycję dokładnie to samo bym zrobił. <laughs> Jeszcze napisał Ez. Cóż za brak szacunku <laughs> dla przeciwnika. Kurczę. No takich rzeczy się nie powinno pisać, tak uważam. A tutaj widzę, że chłopaki dobrze się bawią i w jednej, i drugiej drużynie. Taki w sumie wyrównany pojedynek. Bardzo lubię oglądać takie meczyki, już wiecie, taki wyższy poziom. Na pewno tam jakieś supremy może były. Na pewno może, to się trochę wyklucza. <laughs> Ale na pewno jeden Supreme był, albo w jednej, albo w drugiej drużynie. No bo chłopaki naprawdę bardzo fajnie grają. Aż miło poglądać sobie taki mecz. Nie dość, że wyższe rangi, to jeszcze takie skiny i takie fragi po prostu. Miodzio. 40 fragów już Buchal ma. Nastukał, skurkowany. Ale ten skok mu nie wyszedł. <laughs> Ma orzełka, ale skoczył jak Silver. <laughs> Nie, żartuję. 2 na 3. 3 na 2.
CT hajsu nie ma, ale mogą próbować. No ten fleszyk spoko. Ale Buchal stoi na takiej pozycji, że nie powinien się właśnie spodziewać. Ekstra to zrobił. Szczególnie na tego CTK wychodzącego z dżungli. No bo tamten od razu, wiecie, chciał skoczyć sobie do tego, do konekta prawdopodobnie i sprawdzić, czy tam nikogo nie ma. No i raczej by się wcelował na poziomie, na bombsite A tych skrzynek, tak na poziomie głowy, a nie na Buchala tam, gdzie był wyżej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dlatego to była dobra, bardzo dobra pozycja. Spoko hedzik. No ten FPL bot nie ma szczęścia chyba do Buchala. Trzeba wymyślić jakieś nowe fleszyki na tego mida, bo ten, co tak Buchal na przykład rzucił, to takie fleszy bardzo łatwo się odwrócić. Pamiętacie, co wam mówiłem? Kiedyś najtrudniejsze fragi to fragi w plecy. No i właśnie w plecy ten Esprit mnie zabił. Nie wiem, dlaczego z tego kosy się śmieją. No to nie jest meczyk kosy, zdarzają się takie. No kosa z kolejnym fragiem, kosa wraca do gry. No i prawdopodobnie ostatnia rundka. CT gra na oparach. 45 fragów Buchal. Po prostu brak mi słów. No to jest chyba życiówka Buchala. A patrzycie, reszta meczyków ostatnich rozegranych. 5 fragów, 10 fragów. <laughs> No i niestety nie będzie 50. Już myślałem. Zobaczmy sobie, jak poradzi sobie reszta jego teamu. Może będzie co oglądać tutaj. 1 na 2, clutch. Kurde, ryzykownie troszkę. No i zaszedł go od respa. No także w sumie fajny meczyk. Buchal, skillowy gracz. Wydaje mi się, że tutaj powinna być niedługo wyższa ranga niż orzełek, tak jak był w tym meczyku.
Ogólnie takie, wiecie, takie drobne błędy, tak jak wychodzenie właśnie z tych domków na A z tego pałacu. Wyszedł dopiero wtedy, kiedy reszta teammateów po prostu leżała na rampie. Różne takie, można powiedzieć, pierdółki, ale summa summarum gracz bardzo dobry, dobrze gra jak na swoją rangę, nawet wydaje mi się, że gra lepiej jak na swoją rangę, także spokojnie do globala powinno się udać mu dostać. A ja się z wami serdecznie żegnam, bardzo serdecznie oczywiście pozdrawiam wszystkich, jeszcze raz uczestników tego meczyku. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale niedługo na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej hej!